Hello, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Pitoras i e, to jest taka, powiedzmy, że krótka relacja z targów P G A w Poznaniu, ponieważ byłem dzisiaj, czyli w, w piątek, e, na tych targach, byłem na V I P Dayu i jestem naprawdę mega zadowolony, ponieważ wreszcie byłem w warunkach akceptowalnych, czyli po prostu nie było jakiegoś natłoku ludzi i tak dalej, po prostu można było wszystko ładnie, elegancko, e, spokojnie sobie przejrzeć. Więc tak, było parę ciekawych stoisk gier, które naprawdę mnie zainteresowały. sixty Seconds, co jest pewnie wam znane już od pewnie dłuższego czasu, ale ja miałem dopiero teraz okazję w tą grę zagrać i naprawdę jestem pełen podziwu, że to jest po prostu polska gra i że ona naprawdę, wiem, już wiem teraz, dlaczego odniosła taki sukces. Jeszcze jedna gra mnie bardzo zainteresowała, tylko znaczy dwie gry, ale to jedną za chwilę. Jedna, jedna gra mnie jeszcze zainteresowała, to jest e, Achtung Kurwę trzy. Rozmawialiśmy sobie z twórcą tej gry, ponieważ inaczej, to jest wiadomo, co to jest za gra, tylko że twórca tej wersji gry ją zmodyfikował na coś cał-, może nie całkiem innego, ale co jest według mnie znacznie, znacznie lepsze. Wpiszcie sobie tam w wygooglujcie Achtung Kurwę trójeczkę. Ja wam na pewno gdzieś tam wyświetli stronę facebookową, weźcie to polubcie naprawdę, bo gościu zrobił, zrobił zarąbistą robotę. Między innymi nie ma e, planszy, planszy, która ma ścianę, tylko ta plansza jest swobodna, więc naprawdę mm, bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze powiem na koniec, że będę na P G A jeszcze w niedzielę o godzinie dwunastej, znaczy nie wiem, czy będę w stanie wejść na P G A, ponieważ mam bilety tylko na hobby, czyli to są targi modelarskie, ale po, jak jeśli uda mi się wejść na targi P G A, to będziecie mogli mnie spotkać o godzinie dwunastej, zaznaczam, o godzinie dwunastej. Będę w takim ala parku, ponieważ targi P G A odbywają się w tak zwanym czteropaku, czyli hala siedem, siedem A, osiem, osiem A i to są po prostu takie cztery hale połączone prawie że w jedną. I będę w tak zwanym, a takim ala parku jakby, w tym między tymi halami. O godzinie dwunastej tam gdzieś na ławce będę sobie siedział, będę prawdopodobnie tam przez około pół godziny, tam godziny będę tam na was czekał i tyle. Jeśli mnie tam nie będzie, o czym na pewno was poinformuję na Facebooku, to, to, to będę po prostu na targach modelarskich, prawdopodobnie przy makiecie z modelami kolejek, prawdopodobnie to będzie taka dosyć spora makieta, ale na pewno tam będę i tam na pewno na sto procent będziecie mogli mnie spotkać o dowolnej godzinie. <laughs> Więc Myślę, że to tyle. Jeszcze teraz taka sprawa na temat konkursu, tego mojego małego mini konkursu. Tak jak wspominałem, do wygrania jest gra, y, udział w zamkniętej becie The Crew Wild Run. Trzy osoby mają szansę wygrać to, takie trzy ten klucz do tej zamkniętej bety. I teraz wam trochę ułatwię. Kupuję GoPro. Kupuję GoPro, mam zamiar kupić GoPro i musicie odgadnąć, jaki to będzie model konkretnie. I ten model znajdziecie w, w katalogu z roku dwa tysiące czternastego oraz z dwa tysiące piętnastego. Od razu mówię, że to nie będzie GoPro cztery Session. Od razu mówię, żeby nie było wątpliwości, tyle. Więc tak wam trochę ułatwiłem. Macie czas do niedzieli, ponieważ w niedzielę, do niedzieli wie-, wieczorem, ponieważ w niedzielę kupuję właśnie GoPro. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.